Guys, to miało być takie duże i ich miało być trzy i kosztowało tylko dziewiętnaście złotych. Okazało się takie małe. No ale trudno, chociaż dostaliśmy osypkę i tutaj. Ja już tutaj sobie jedną osypkę. O! Posypkę sobie otworzyłam, ale teraz pokażę Wam konsystencję, później jeszcze udekorujemy bardziej. Ja to jak co nagrywam z kubku. O fuj. Czy ktoś to widzi? O, czy on w ogóle się jeszcze... A, to jest wodny slime. Jezus Maria. Bałagan będę miała. No i on tak wygląda, co nie? Teraz. Więc mamy oto nasz piękny slime wodny. I mu nie będę dawać żadnych glinek, więc sobie kolor ten wezmę, taką posypkę. I tam w ogóle jest labubu, ale dobra, otwórzmy. Jest jakie to wszystko małe. Oj, oj, czekajcie. Już każda posypka tu musi być. Na to nie będę dawać glinki, poza tym nie będę na to akurat marnować, bo to ma być wodny w ogóle slime. Więc sobie to pomieszamy. O fuj. Mam nadzieję, że się trochę tym przyda. Normalnie ta posypka będzie się teraz wszędzie w sumie plącz. Ale te... To jest z innego slime'a. Więc to za chwilę zrobimy. Tada! Oto zmieszanie ładne. To jest w ogóle napój gazowany. My little soda pop. Tada! Zrobimy ten. Na początku, na początku troszeczkę glinki. To jest glina, która no... To glina po prostu. Teraz będę mieszać troszkę czerwonego. O, ale się... Okej. Pomieszam to. I do tego jeszcze biały. Teraz to mieszam. Taki kolor finalny. Tak to włożyłam. Truskawki. Teraz lepiej. Na końcu Wam to pokażę. Prezentuje się tak. Jeszcze tam za chwilę dołożę. Teraz ten fioletowy, mój szczerze ulubiony. Będzie przyspieszone tempo, bo tak. Wiecie co? Następnym razem zrobimy to mieszanie, bo już po prostu zużyłam dwa filmiki na dzisiaj. No i pa, okej? Mam poza tym mało czasu, bym i tak nie zdążyła.